Witamy Państwa. Fundacja Bank Żywności w Ciechanowie w roku dwa tysiące czternastym będzie realizowała dwa projekty na rzecz mieszkańców Ciechanowa. Dożywianie najuboższych Pomagamy codziennie i Daj siebie innym promocja wolontariatu. O pierwszym projekcie pomocy żywnościowej dla osób potrzebujących opowie wiceprezes zarządu Fundacji Przemysław Bartczak.
Pozdrawiam mieszkańców Ciechanowa i cieszymy się, że od ponad pięciu lat możemy wspólnie z innymi organizacjami, jak i przy pomocy i dużego wsparcia Urzędu Miasta realizować ten program. Docieramy z pomocą do ponad dwa i pół tysiąca osób potrzebujących na terenie naszego miasta. Wspieramy przy tym działalność Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. W zeszłym roku, ja opowiem trochę o liczbach, to jest ponad pół miliona złotych wartość przekazanej żywności. Nasz projekt Pomagamy Codziennie, żywność dla potrzebujących to nie jest działalność akcyjna. Jest to działalność, która ma charakter systematyczny. Każdego miesiąca ta pomoc jest przekazywana organizacjom, które dalej dystrybuują ją dla osób potrzebujących. Tym organizacjom bardzo dziękujemy za ich, za ich współpracę. I ta działalność to również związane z nią koszty, między innymi magazyn, chłodnia, obsługa również dokumentacyjna tego programu. I w związku z tymi kosztami ubiegamy się o wsparcie nas przez Urząd Miasta w ramach tego projektu. Będziemy bardzo wdzięczni mieszkańcom za poparcie naszej działalności i oddanie nam głosu na, na naszą organizację, w nadziei, że te środki wielokrotnie zostaną pomnożone również w tym roku, zamienione na żywność, która trafi do najbardziej potrzebujących.
Projekt Pomagamy codziennie żywność dla potrzebujących to czterdzieści tysięcy złotych, które pozwoli nam na przekazanie mieszkańcom Ciechanowa żywności za ponad czterysta tysięcy złotych. Także te środki państwa będą zainwestowane w sposób bardzo racjonalny. Też chcemy umożliwić pomoc osobom najuboższym poprzez każdego, realizując akcje społeczne, zbiórki żywności. O zbiórkach żywności opowie koordynatorka, nasza wolontariuszka Małgorzata Bartczak.
Witam serdecznie Państwa. Jestem koordynatorem zbiórek żywności od dwa tysiące czwartego roku. W tym roku to będzie już dziesiąta. Jest to olbrzymią radością współpracować z tyloma wolontariuszami. W zeszłym roku w świąteczną zbiórkę żywności było zaangażowane ponad dwieście młodych ludzi z liceów, z gimnazjów i są to naprawdę bardzo fajne młode osoby, które są odpowiedzialne, chętne do pomocy. Ta żywność zebrana właśnie w tych dużych sklepach trafiała później do organizacji, które się zaangażowały w tą zbiórkę i one już bezpośrednio przekazywały tą żywność do swoich podopiecznych. Ta żywność trafiała właśnie przed świętami. Dziękujemy za olbrzymie serce i pomoc przekazywaną dla innych.
Bank Żywności to również akcje wolontariackie, dlatego nasz drugi projekt Daj siebie innym, promocja wolontariatu polegać będzie na pracy z wolontariuszami. I to nie tylko wolontariat zbiórkowy, czyli o pomaganie osobom najuboższym, nie tylko o wolontariat, który będzie na rzecz czy zwierząt, czy też drugiego człowieka, ale też o taki wolontariat, który będzie zapobiegał marnowaniu zasobów, czyli o wolontariat ekologiczny. My co roku robimy strajki żywności. Są to protesty żywności, która nie chce być zmarnowana i zwracamy właśnie uwagę na ten ekonomiczno-ekologiczno-społeczny problem marnowania żywności, bo gdyby tą żywność, która ulega zmarnowaniu, przekazać osobom potrzebującym, to wtedy bardzo zmniejszylibyśmy obszary ubóstwa w naszym kraju i nie tylko, na świecie. Zachęcamy Państwa do głosowania na nasz drugi projekt Daj siebie innym, promocja wolontariatu. Realizacja tego projektu pomoże nam sprofesjonalizować wolontariat w naszym mieście, jak również robić wiele różnych ciekawych, fajnych dla naszej społeczności lokalnej akcji. Także prosimy o Wasz głos na platformie internetowej i tutaj na tej sali. Dziękuję.